Mam na imię Paweł Sowik, mam dwadzieścia dziewięć lat, mój ranking to dwa do dwóch, mam cztery walki zawodowe, dwie wygrane. Walczę z Michałem Bołozem. Michał ma dwie walki zawodowe, dwie wygrane, jak dotychczas. Ma dobre warunki fizyczne, jest ciężki, to jest waga ciężka, ring zweryfikuje wszystko. Boks trenuję od około trzech i pół roku. Moją inspiracją był Krzysiek Głowacki, może z tego miejsca jest z Wałcza, osiągnął bardzo dużo jak dotychczas i mam warunki, zawsze lubiałem się bić. Nie wiem, wolę to przełożyć na ring i nie mieć z tego powodu konsekwencji. Oczywiście miałem y, za młodu troszeczkę problemów z prawem i przede wszystkim y, w większości był to bójki lub tego typu sprawy. W tym momencie, odkąd trenuję boks, to jest moja jedyna odskocznia, takie wyładowanie tych zbędnych emocji, które we mnie drzemią, tak? Boks jest, to są szachy, to jest bardzo ciężka, bardzo trudna dyscyplina, pomimo tego, że jest tu sześć ciosów, tak? Dwa proste, dwa sierpy i dwa haki. Można mieszać je na różne strony i naprawdę jest dużo do dopracowania. Także zależy mi na wygranej, na kontrakcie, na tym, żeby Rocky Boxing Night przyjęło mnie pod swoje skrzydła i pozwoliło się rozwinąć w stu procentach. W treningu bokserskim lubię tą intensywność, to zmęczenie, to przekraczanie pewnych barier, w których organizm już odmawia posłuszeństwa i to wszystko tkwi wtedy w środku, żeby dać siebie więcej, tak? A lubię się zmęczyć. Mam serce do walki przede wszystkim. Chcę się bić, lubię się bić i na pewno pokażemy z Miła-, z Michałem dobry boks. Serdecznie zapraszam wszystkich kibiców, wszystkich fanów i sympatyków boksu na turniej, który odbędzie się dziesiątego maja w Kościerzynie. Jest turniej wagi ciężkiej, zapewne o nim słyszeliście. Na pewno będzie dobry boks. Pozdrawiam.
Już dziesiątego maja w Kościerzynie początek wielkiego turnieju wagi ciężkiej. Ośmiu zawodników, którzy staną do walki o sto tysięcy złotych oraz zawodowy kontrakt z grupą Rocky Boxing Night. Ogromne emocje, ciężkie ciosy i zacięta rywalizacja o miano najlepszego. Rocky Boxing Night. dziesiątego maja, hala Sokolnia w Kościerzynie. To jest Boks jest sponsorowany przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.